Z okazji Dnia Bez Opakowania Foliowego postanowiliśmy wręczyć mieszkańcom, którzy akurat udali się na zakupy, firmowe torebki z logiem naszej telewizji. Dzień dobry, z okazji Dnia Bez Opakowań Foliowych mamy dla Pana za darmo torbę. Dzień dobry, mamy dla Ciebie torbę, żeby nie korzystać z plastikowych. To jest torba dla Ciebie, proszę, możesz ją wziąć. Dzień dobry, z okazji Dnia Bez Opakowania Foliowego mam dla Pani za darmo torbę materiałową, żeby nie trzeba było nosić w plastiku. Także ta torba jest dla Pani. Dzień dobry, z okazji Dnia Bez Opakowania Foliowego mamy dla Pani torbę za darmo, żeby w plastiku nie nosić.
Nie, dziękuję. Nie, nie mam czasu.
Proszę, ale to, to tylko wziąć torbę. Naprawdę, to dla Pani, żeby nie nosić w plastiku. Dziękuję. Dzień dobry, z okazji Dnia Bez Opakowań Foliowych mamy dla Pana torbę, żeby nie musieć nosić w plastiku. Materiałowa torba zupełnie za darmo jest dla Pana, proszę bardzo. Dzień dobry, z okazji Dnia Bez Opakowań Foliowych mamy dla Pana torbę za darmo, żeby nie nosić w plastiku. To dla Pana.
A, no fajnie.
Proszę bardzo.
No dzięki śliczne.
My również udanego dnia życzymy. Dzień dobry, z okazji Dnia Bez Opakowań Foliowych mamy dla Pani torbę za darmo, żeby nie nosić w plastiku.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Proszę bardzo. Mamy dla Pani torbę materiałową, żeby nie musieć nosić w plastiku. Gdzieś mam ją Panią włożyć?
Gratis?
Tak, gratis, za darmo. O, super. Mamy dla Pani materiałową torbę, żeby korzystać z niej, nie korzystać z plastiku. My również dziękujemy. Wszystkiego dobrego życzymy. Proszę.
Dzięki serdeczne.
Proszę bardzo. Nie, nie kwestuję. A pani z plastikową torebką? No proszę pani, mamy dla pani torebkę. Materiałową, proszę bardzo, żeby nie nosić w plastiku od razu, o.
A to wiesz, kto mi dał? Sklep.
Wszystkie torby już mamy rozdane. Niektóre reakcje trochę nas zdziwiły. Ludzie nie chcieli toreb. Pewnie myśleli, że coś za to chcemy. My rozdawaliśmy je całkowicie za darmo. Mamy nadzieję, że posłużą one mieszkańcom i będą z nich korzystać.